Hej, siemanko moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej przygody z Football Managerem 2020 i karierą FC Kaiserslautern. A więc moi drodzy, najpierw może tutaj w kalendarz spójrzmy. I w ostatnim odcinku widzieliśmy się tutaj, nie? W meczu z Norymbergą, który wygraliśmy 4-0 w domu. Następnie był mecz z Wehen Wiesbaden 6-2 w lidze i na sam koniec Uerdingen 0-0 na wyjeździe. A więc rozegraliśmy sobie tutaj przerwę zimową, tak więc kilka meczów towarzyskich. Nawet mieliśmy mecz z Cracovią Kraków i dwa mecze na początek rundy wiosennej z Heidenheim. 2-1 wygraliśmy w domu i z VfL Bochum 3-2 na wyjeździe wygraliśmy po bramkach Feraja, Dahama i Wanicka. Przed nami dzisiaj dwa spotkania, czyli Jahn Regensburg oraz Erzberg Aue. Aue jest na drugim miejscu, Regensburg na miejscu siódmym, a my, jak już zauważyliście, jesteśmy na miejscu szóstym po 20 kolejkach, 34 punkty i do miejsca trzeciego brakuje nam tylko punktów 3. Tak więc no, w tej rundzie wiosennej myślę, że możemy powalczyć o te baraże, a może nawet o bezpośredni awans, ale to się myślę wyjaśni tutaj w tym meczu z Erzberg Aue, chociaż no ta różnica punktowa jest tutaj niewielka, no ale my musimy dać z siebie wszystko, tak więc ja już jestem gotowy na mecz i skład, w jakim zagramy ten pierwszy, jest następujący. Früchtl, Valery, Vivian, Michael de Beck, Helse, Kraus, Feraj, Kapustka, Spalvis, Kutucu. I w drużynie przeciwnej Weiss, Hein, Knipping, Bask, Nanzik, Seller, Besuszkow, Geipl, Stolze, Gomruta i Palacios. Pierwsza akcja, 39 sekunda, stracił piłkę Holze, Stolce, Saler. Prawą stroną tutaj próbuje się przedrzeć, ale piłka zagrana do tyłu. Hein, czyli ten Regensburg jest naszym sąsiadem w lidze, no oni potrzebują punktów, żeby myśleć o czymś więcej niż górną połową tabeli, a tutaj Frychtl, dobra interwencja. Kolejna akcja, 21 minuta, jest już nasze pole karne. Tutaj dobrze bez faulu, ale jeszcze szybszy Palacios od naszych zawodników. Hein dośrodkowuje. Jeszcze Palacios oddaje strzał, Frychtl. Czwarty strzał, czwarty celny, ale wszystkie broni nasz bramkarz. No i mamy akcję w 42 minucie, będzie to rzut wolny, Kutucu dośrodkowuje, zobaczmy. Zamieszanie w polu karnym, jeszcze Vivian oddawał strzał zablokowany. Tak więc no już prawie pierwsza połowa za nami, a my tutaj jeszcze nie mamy celnego strzału, zobaczmy.
Bardzo dobrze, Holze. No i koniec pierwszej połowy, tak więc nie oddaliśmy żadnego celnego strzału, ale na szczęście jeszcze lecimy na 0 z tyłu. Najlepszy u nas Früchtl, 4 złapane strzały, najgorszy De Bock, aż 5 błędów na tej lewej stronie. No tak, właśnie na tej lewej stronie lecą akcje Regensburga. Michael też z błędami, Kraus 3 błędy, ale 100% skuteczność ślizgów, Spalvis bez żadnej okazji, tak samo Kutucu, nie mieliśmy żadnej dogodnej okazji w tym meczu, ale to wygląda dobrze, no może oprócz De Boka, ale nie mogę nikogo wpuścić na tą lewą stronę. Mamy akcję 63 minuta, mamy też pierwszą zmianę w tym meczu. Za słabo spisującego się Spalvisa wszedł Bjarnason, Holze do lewej strony, tutaj jest De Bok. I co wymyśli nasz lewy obrońca? Zagranie do Feraja. No i Weiss z problemami, a więc jest pierwszy strzał celny. Jeszcze przeniosłem tutaj mentalność naszego zespołu na pozytywną. Zobaczmy, Vivian! Jest brama! Tak jest, Dani Vivian strzela bramkę porożnym. Drugie trafienie w tym sezonie naszego środkowego obrońcy i Manuel Ferraj zalicza asystę, co bardzo cieszy. No i od 64 minuty prowadzimy 1-0. Akcja po drugiej stronie boiska, Regensburg. Tutaj będą próbowali dośrodkować. Uwaga, Żurkowski! Dobrze. No i Kutucu ma teraz szansę. Kutucu w polu karnym. Co wymyśli nasz napastnik? Strzela, ale zbyt łatwa to była piłka. 78 minuta. Przy piłce Regensburg. No to prowadzenie 1-0 takie bardzo mizerne. Żurkowski. Żurkowski ładnie przyszedł tam. Jeszcze Ganwula. Uwaga, strzał, ale pięknie Fröcht. Jeśli zakończymy ten mecz na 0 z tyłu, to pewnie będzie gracz meczu. 86 minuta. Jeszcze tutaj próbuje Regensburg. Besuszkow zablokowany, no i Bjarnason. Będzie rozpoczynał naszą akcję. Bjarnason. Lewą stroną. Zrobił już trochę boiska Bjarnason. Dośrodkowuje tutaj na Krausa. Kraus, ale słaby strzał. Zrobiłem kolejną zmianę, ale zobaczmy, bo jest rzut wolny. Kutucu w poprzeczkę! A ta zmiana to Zehir za zmęczonego Feraja. 89 minuta. Jeszcze Regensburg. Uwaga, dośrodkowanie, tam chyba był spalony. Besuszkow. Saler. Szybko przy nim nasi. Gunwola. Valerii. No i spokój. Kapustka. Bjarnason. Zaczynamy akcję. Vivian na Kutucu. Bardzo ładnie. Zehir. Świeży. Do lewej strony. Jest Kapustka. Trzech naszych wbiega już w pole karne, ale zagranie do Holzego. Zobaczmy. Holze na lewej nodze. Oddaje strzał i brama! Ale strzał Carlo Holzego. Czwarte trafienie w tym sezonie po asyście Kapustki, co też bardzo cieszy, że nasz Polak tutaj pokazuje się też z dobrej strony. Nawet znalazł Holzego, ten przełożył sobie piłkę na lewą nogę, zszedł do środka, uderzył nie do obrony, w okno 2-0.
Ale akcja, zobaczmy, Kutucu sam na sam, Kutucu! Niewykorzystana seta. 94. minuta. George Saller dośrodkowuje. Oj, uwaga! Bardzo dobrze, Frucht. 10 celnych strzałów. Mamy 0 z tyłu. Okej, to już będzie końcowa tego spotkania. Sędzia jeszcze nie gwizdże. Jeszcze daje nam grać. Tutaj do obrońcy. Dobrze. Jest zwycięstwo 2-0, a więc bałem się troszkę tego meczu, muszę Wam przyznać, po tak długiej nieobecności, ale wyszło dobrze. Dobra, zobaczmy analizę, jak to wyglądało, czyli Spalvis 0 sytuacji w całym meczu, a Bjarnason ładnie się pokazał, 2 razy sfaulowany, 67% wygranych główek, Kapustka asysta, Feraj asysta, bramka Holze i to on zgarnia nagrodę dla gracza meczu, ale trzeba tutaj uznać mecz Frychtla, 8 złapanych, 11 obronionych strzałów. No i mamy tutaj serię 9 meczów bez porażki z rzędu. A więc bardzo ładnie tutaj był jeden remis, dwa remisy, a tak same zwycięstwa. Ok, a więc drugi mecz przed nami. Kilka zmian wprowadziłem, głównie zważywszy na treningi i oceny treningowe przed tym spotkaniem. A więc Grill na bramce za Frychtla, tutaj w obronie na lewej Sternberg za Debeka. Sternberg trenuje bardzo dobrze, 7,85. Dalej prawa strona Holze, w środku Daham z Ferajem, tak więc Daham nowy, Kapustka i Spalvis Kutucu. Dlaczego zostawiam Spalvisa? Dokładnie dla tego samego powodu, ponieważ świetnie spisuje się na treningach i ma jedną z najwyższych ocen w tym momencie w naszym klubie. A Aue w składzie Manel, Risotto, Kalik, Brit Kreutz, Marcos, Kryger, Wydra, Fandrich, Hoscheit, Nazarow oraz Testroet. Mamy pierwszą akcję w tym meczu, druga minuta jest dośrodkowanie. Uwaga! No i tracimy bramkę. A więc Jan Hoscheit strzela bramkę po celnym dośrodkowaniu. A więc Michael chyba tam popełnił błąd. Zobaczmy jeszcze raz. Nazarow. No i tak, Michael nie wybił tej piłki, nie przypilnował też tego zawodnika. No i przegrywamy 1-0, ale zobaczmy, bo od razu mamy naszą akcję, tak więc może źli nasi piłkarze od razu rzucą się tutaj do ataku, no ale na razie bramkarz przy piłce. Michael. Tutaj zagranie na Spalvisa, Feraj. Daham. Znów Feraj, Kutucu. Uruchomienie Spalvisa. Spalvis powinien dojść do tego zagrania. No ale bardzo źle sobie przyjął. Risotto. Risotto do środka, Fandrich. Ależ zagranie piękne na lewą stronę. Znów Hoscheit, Nazarow i 2-0. Wow, dwie pierwsze akcje w czwartej minucie mamy już 2-0. Dwa celne strzały.
Czwarte trafienie Nazarowa. Tutaj znów na prawej stronie nie daliśmy rady, nie przypilnowaliśmy Nazarowa w polu karnym. No jest 2-0. No i kolejny stały fragment gry, zobaczmy i powtórka, znowu nieprzypilnowani kompletnie. Wymiana podań obrońców. No i tak pod presją, no i jest strata, Kapustka. Tutaj do środka może zagranie, chociaż Kapustka jeszcze utrzymuje się przy piłce. Daje strzał, ale... No, Kapustka bardzo mocny i celny strzał. Tutaj szło to w okno. No ale jednak bramkarz AUE górą, zobaczmy. Dośrodkowanie niecelne. I teraz my mamy stały fragment. Holze dośrodkowuje Michael i Daham, ale spalony. A więc bramka nie będzie uznana, szkoda. 27 minuta tego spotkania. No ale bardzo często ich właśnie akcje są pokazywane. Ja na pewno wszystkich ich Wam nie pokażę. Nie zamieszczę w tym odcinku, ale no tutaj 7 strzałów, 4 celne, kolejne strzały i bramka. Co oni z nami robią? Wow, no nie spodziewałem się aż takiego pogromu i to jeszcze w pierwszej połowie. Jeszcze nie minęło pół godziny gry, a my przegrywamy już 3-0. I tutaj Wydra. Jeszcze od słupka odbiła się piłka. 3-0. Kolejna akcja, 29 minuta. Nie było faulu Feraja, Kutucu, Daham i Hölze. Tutaj dawaj do Kutucu. Dlaczego nikt mu nie podał? No, Holze próbuje tutaj sam. Kapustka. Feraj. Bardzo ładnie Sternberg się pokazał. Sternberg. Jest dośrodkowanie. Spalwis! W poprzeczkę. Mamy akcję 42 minuta. No my tutaj nic do stracenia i tak już nie mamy, a więc gramy ofensywnie teraz. Sternberg ma bardzo dużo miejsca. Jest dośrodkowanie. Kutucu! Jest brama. No i dobra. 3-1. 11. trafienie Kutucu w tym sezonie. Sternberg z asystą. Więc wszystko zaczęło się od tego fantastycznego podania od Feraja. Sternberg tutaj musiał dokładnie dośrodkować. Kutucu. Ładnie. 3-1. Grill od bramki. Tutaj do lewej strony, ale do kogo było to zagranie? Niech mi powie Grill. Więc chyba też wpuszczenie Grilla za Frychtla też nie było najmądrzejszym posunięciem. No, tutaj skrzydłami bardzo często i gęsto grają. Rizzuto, Kryger. Zablokowany, jeszcze Wydra. I znów Rizzuto. Dośrodkowanie. Valerii. Dalej utrzymują się przy piłce. Wydra. Ależ piękne zagranie. Marcos. Uwaga. Nazarow. Jeszcze! Testroet.
Setny ligowy gol w karierze dla Testroeta, czwarty w tym sezonie. No, należała się bramka tutaj Aue, bo naprawdę ładnie, ładnie tutaj sobie rozgrywali. No, ale mamy 4-1. Koniec pierwszej połowy, tak więc 4-1. No i bardzo niepokoi postawa Michaela. No, dwie zamienione bramki, 4-9, no on z tego się raczej nie pozbiera, tak więc w drugiej połowie będzie trzeba go zmienić. I też dwa błędy przy tych dwóch zawinionych bramkach. Spalvis bez żadnej sytuacji, a tak wysoka ocena na treningu. Dwa błędy Dahama, ale też dwa zablokowane strzały, 0 celnych dośrodkowań Valeriego, 57% celnych podań Sternberga tylko. No i w sumie tyle z minusów. Jest Kutucu, jest bramka. Tutaj celnie podaje Ferraj. No tak jak mówiłem, Michael na pewno nie zagra drugiej połowy i myślę, że to będzie jak na razie jedyna zmiana. Grill od bramki, krótkie zagranie. Co teraz wymyśli? Jest ładne zagranie na prawą stronę. Daham, Ferraj, Kutucu. No, tutaj jest sporo miejsca. Ferraj. Zagranie na Kutucu. Dobra, Holze do tego dojdzie. Czy będzie dośrodkowywał? Jest dośrodkowanie. Spalvis! I znów nad poprzeczką. Grill od bramki. Znów krótko. Korczmar. Spalvis. Kutucu. Uwaga! Kutucu sam na sam i siedzi. Dobra, jest 4-2. Mamy jeszcze ponad 20 minut tego spotkania, więc jeszcze tutaj na pewno powalczymy. Czyli asysta Korczmara, a nie Spalvisa. Chociaż nie, to też nie była asysta Spalvisa, ponieważ to obrońca tutaj niecelnie wybijał piłkę tak, że Kutucu doszedł do dogodnej sytuacji. Mamy kolejną akcję, 77 minuta, Hylze, Vivian! Albo Ryser, bo Ryser pojawił się na boisku za Spalvisa, ale nie trafił, niecelnie. 86 minuta, czasu nam zaczyna powoli brakować. No ale tutaj dwie szybkie akcje i można dwie bramki strzelić. Oj, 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 <laughs> no to postrzelane. 5-2, moi drodzy. Filip Zulechner. Piąte trafienie w tym sezonie. Luke Hemerich z asystą. Zobaczmy jeszcze raz, co tutaj zawiodło. No, brak tutaj skrócenia kąta do Hemericha, no i też Zulechner bez problemu wypuszczony. 5-2. No i to będzie już koniec meczu, a więc niestety nie uda się tutaj zgarnąć punktów na wyjeździe z Aue.
No i jestem rozczarowany postawą naszego zespołu. Naprawdę nie spodziewałem się, że aż tak tutaj dostaniemy. No i koniec meczu 5-2. Tak więc i tak na papierze nie wygląda to najgorzej, bo oddaliśmy 18 strzałów, 10 celnych. No ale to Aue było dużo bardziej skuteczne. Sternberg po raz 75 w barwach klubu, a Michael 25 mecz w karierze. Jeszcze zobaczmy podsumowanie. No to tak, Ryser nic nie wprowadził, Korczmar również, Spalwis tylko jedna sytuacja, Kutucu dwie bramki, celnie podawaliśmy, 7 celnych dośrodkowań Holzego, ale nic z tego nie wyszło, Sternberg z asystą, 5 obronionych strzałów Grilla na plus, no ale 5 wpuszczonych, Valerii 100% skuteczność ślizgów, no ale niestety jest porażka. No i ta ocena 4,9 Michaela chyba była najniższą w ogóle w historii moich rozgrywek tutaj w FM-ie, nie? Tak więc po 22 kolejkach jesteśmy na szóstym miejscu, 37 punktów, no i utrzymujemy tutaj 3 punkty straty do miejsca barażowego, tak więc dobrze. Nie ma jeszcze dramatu. I tak przecież, moi drodzy, i tak jest bardzo dobrze. Tutaj mieliśmy zadanie od naszego zarządu, aby uniknąć spadku, a tutaj proszę bardzo, bijemy się o awans, nie? Tak więc postawa menadżera na ocenę 5, tak więc tutaj nie ma się czym martwić. No dobrze, przejdźmy do kalendarza, zobaczmy, jak to wygląda. Czyli tak, dzisiaj Regensburg 2-0, Erzberg Aue 2-5 niestety. Tak więc ja myślę, że te dwa mecze sobie tutaj rozegram i nawet Sandhausen. I w następnym odcinku widzimy się tutaj w meczu z Bielefeld oraz z Paderborn. Tutaj w sumie jest Dynamo Dresden, jest Darmstadt, Augsburg i... O, dobra, następny odcinek pewnie będzie tutaj, ale kolejny Arminia, Bielefeld oraz Paderborn i tutaj widzimy się w kolejnym odcinku, na który Was serdecznie zapraszam. No to do zobaczenia, trzymajcie się, siemano!